Maszyna Flowpack 350X. Maszyna ma zwykłą, że tak powiem, sterowanie już za pomocą wyświetlacza graficznego, nie tak jak w poprzednich wersjach, zwykły tekstowy. No i cóż, temperatury grzałek, czyli temperatury zgrzewania grzałek tutaj ciągłych, tak, stałotemperaturowych, a drugi wyświetlacz to są temperatura grzałek odcinających. To jeśli o to chodzi. Trochę regulacji w maszynie, że tak powiem, mamy. Jeśli chodzi o samą głowicę, tutaj występuje kilka takich dosyć istotnych regulacji. Po pierwsze, to co widać po spojrzeniu, głowice nie są w pionie, tylko są pod kątem. To ze względu na prowadzenie folii. Folia, żeby była podawana właściwie, no niestety ona w poziomie będzie tutaj no niewłaściwie się zachowywać, dlatego też te regulacje kątów reguluje się na tych tutaj śrubach, luzujemy i wówczas możemy zmienić kąty szarpiące. Jeśli chodzi o regulację, producent, bo różne są folie, folia może się różnie zachowywać. Tutaj te dwie szczęki, które tutaj są pokazane w tej chwili, tam widać te grzałeczki, to są mosiężne szczęki, one w momencie pracy one się zejdą, no i zaczną zgrzewać folię. Tą, że tak powiem, przerwę, szczelinę, którą jest pomiędzy tymi szczękami, regulujemy sobie tutaj na tej śrubie. To jest śruba, która, że tak powiem, mechanicznie ogranicza, tak jak widać. O, tutaj się te dwie śrubki tam się zbliżają do siebie i wówczas następuje praca. Moment, czyli jak wkręcimy bardziej, to większą szparę uzyskamy pomiędzy szczękami. No i tyle, jeśli chodzi o tam kwestię regulacji. Jeśli grubsza folia, to musimy dużo większą szparę mieć. Głowica i pierwsza, i druga podobnie regulowana, czyli kąty regulacji mamy tu. Jeśli chodzi o stosunki prędkości, to jest dosyć istotna rzecz.
Możemy regulować, że na przykład lewe rolki w stosunku do prawych będą się kręciły z inną prędkością. To regulujemy za pomocą tego pokrętła tutaj. To jest nic innego jak tylko regulacja dosyć prosta. Ja może przejdę na drugą stronę maszyny. Pokażę, o co chodzi. Tutaj mamy takie dwa, jesteśmy po drugiej stronie, to jest ta śruba, która tam jest zakończona właśnie tym pokrętłem. Tutaj mamy ośkę, mamy pasek, zwykły pasek, pas transmisyjny i mamy dwie stożkowe takie nakładki. One mają kształt stożka. Z tej strony wewnętrznej ta jest mniejsza, tu jest szersza. Tak, tu jest węższa, tu jest szersza, a ta druga jest dokładnie odwrotnie. Tu jest... Nie. Moment. Tak, dokładnie odwrotnie. Tu jest szersza, czyli z tej strony wewnętrznej jest szersza, a z tej strony jest węższa. Tutaj regulacja jest po prostu na zasadzie przesuwania się tej śruby i stosunek prędkości się zmienia prawej ośki do lewej. Tutaj mamy też regulację tam falowników, ale to już nie będę wnikał, bo to nie czas na to. <clears throat> Jeśli chodzi o prowadzenie folii, tutaj po wyjściu jest taka blacha zaginająca, która no tu wizualnie możemy albo na tą stronę sobie wywinąć zakładkę, albo na drugą. Obojętnie jak to sobie tam wybierzemy, na którą stronę chcemy, tak sobie wybierzemy i potem już będzie ciągnięta tak, jak żeśmy sobie to wybrali. Tutaj mamy tak, pierwsza regulacja dosyć istotna. Przy zmianie prędkości, przepraszam, przy zmianie długości torby, powiedzmy, że gdybyśmy długość torby zmienili, moment, chwila, okay. Gdybyśmy zmienili długość torby powiedzmy na 100, to będziemy musieli, że tak powiem, przyspieszyć odbieranie tutaj tych szczęk. Te szczęki odcinające mogą pracować, że będą szybciej zabierać, będą się szybciej obracać, że w stosunku do podawanej folii tu, co będzie powodować zrywanie, aż wyrywanie folii z materiału, albo wolniej, wówczas będzie się tworzyć tutaj taki garb z folii. Więc dobrze jest to przy każdej długości folii ustawić sobie no, tak jak potrzebujemy. Ustawienie tego jest banalnie proste za pomocą korbki. Niestety Chińczyk no dosyć to niefortunnie zrobił, że po prostu gdy weźmiemy, powiedzmy sobie, odkręcimy mocniej, to po to, żeby zadziałało, musimy tyle, co żeśmy odkręcili, to trzeba docisnąć. No niestety nie jest to super, że tak powiem, dobre rozwiązanie. No jak się o tym pamięta, no to jest ok. Tutaj mamy regulację jeszcze dodatkowo, regulację docisku poszczególnej szczęki, to znaczy się regulujemy siłę, z jaką do dolnej, bo dolnej nie regulujemy, zdaje się, nie wiem bynajmniej o takiej regulacji, jest dostępna tylko ta tutaj u góry, że regulujemy docisk, bo to jest cała ta szczęka tutaj ruchoma, jest zrobiona na takich sprężynach. One są tutaj, o, może widać je, aczkolwiek nie za dobrze. Moment, gdzieś miałem jakąś latarkę, ale... Jurek, weź mi zerknij za latarką moją. Gdzie jest moja latarka? I tutaj mamy, tutaj są te sprężyny i one powodują, że ta szczęka górna odcinająca, która ma w sobie ten nożyk, że ta szczęka mocniej dociska albo słabiej. No teraz mamy aż za dobre światło. Sekunda. O, dobra. Takie słabsze nam wystarczy. No i teraz tak, to są te sprężyny, o których mówiłem i one kończą tutaj się tymi śrubami. I teraz sprawa regulacji to jest zazwyczaj przez producenta, jest to dosyć dobrze uregulowane. Niemniej jednak jakby była potrzeba, to po prostu mocniej sobie dociskamy. No może być tak, że folia będzie grubsza po prostu najzwyczajniej w świecie i potrzebna będzie większa siła do odcinania folii. Dobra, teraz sobie czołówkę już założę. No dobrze. Poniekąd. Dobra. Teraz tak. Produkt, który mamy tutaj... A, jeszcze mamy jedną regulację. Tutaj może się też... Tutaj mamy regulację góra-dół, czyli podnosimy albo opuszczamy głowicę. Tutaj najlepiej będzie widać w tym punkcie, kiedy pokręcę tą śrubą. O.
No teraz podnoszę, teraz opuszczam. Czyli podnosimy albo opuszczamy sobie całą głowicę, tak żeby nam produkt mieścił się w odpowiednim tutaj zakresie, tak? Żeby nie następowało macerowanie produktu podczas przesuwu. No cóż, tutaj jeszcze dodatkowo jest rozpinanie tych dwóch rolek transportowych, bo czasami się zdarza zerwanie folii albo coś tam innego, no to wtedy sobie rozpinamy te dwa, każda z nich jest osobno. Rozpięcie to jest banalnie, że tak powiem, proste, nic nadzwyczajnego. Jeśli chodzi o prowadzenie folii, folia. No tutaj jeśli chodzi o folię, to jest grubsza zabawa. Pierwsza rzecz, prawidłowe przepuszczenie folii, czyli powinna być tak. Folia założona, że odwijając się na tą stronę, zachodzi nam na ten pierwszy wałek, wchodzi na ten metalowy wałek tędy i wchodzi pod czerwony wałek. Czerwony wałek jest dociskowy, możemy go sobie tutaj że tak powiem, opuścić. I w tej chwili ta rolka będzie zablokowana. Niemniej jednak przy cienkich foliach, tak jak w tej chwili mam cieniutką folię założoną, lepsze efekty uzyskuję, kiedy mam rozpiętą tą górną rolkę. Nie wiem, przy jakich foliach i jakiej maceracji potrzeba by było, żeby tą górną rolkę dociągać, ale no niestety ja w tej chwili nie mogę korzystać z tego, gdyż powoduje to zbytnie naprężenie tej folii tu. I sytuacja jest tak, że tą folię możemy podawać z różnych kątów. Mamy w tej chwili taki kąt, no nie wiem, można powiedzieć prawie ostry w kierunku do prostego, ale możemy go też sobie zmienić. I tak jak tutaj, o, na przykład opuścimy, wtedy wówczas, jeśli opuszczamy niżej i chcemy, żeby folia wchodziła nam pod bardziej kątem prostym, żeby nie następowało załamywanie tutaj folii, tylko na bardziej, że tak powiem, wchodziła łagodnie ta folia do prowadzenia, wówczas musimy odwrotnie przepuścić, czyli wyjście z tej czerwonej roli wchodzi na górę, a wychodzi tędy, tą zewnętrzną stroną, nie? Ale w moim przypadku, kiedy ja chcę ten ostry kąt, o, tak jak w tej chwili, ja chciałem ostry, niech on sobie będzie, jest to prawidłowe ustawienie, prawidłowe przełożenie folii, bo tak, żeby na wałkach się spierało po zewnętrznych częściach, żeby wałki pracowały.
To jeśli chodzi o to. Teraz tak, tutaj mamy jeszcze, jeśli chodzi o ustawienie, tutaj mamy samo mocowanie rolki. To jest dosyć proste, bo tutaj są takie trzpienie, które się rozchodzą. Jak poluzujemy, to w tym momencie rozejdą się i będziemy mogli szerszą rolkę sobie, szerszą rolkę folii założyć. Natomiast umiejscowienie tej rolki, prawo, lewo, bo to też są takie potrzebne korekty, tak żeby tutaj zlicować idealnie, żeby nam folia wchodziła równo, równo w ten lej formujący. W tej chwili, no ja tam poluzowałem, więc być może troszeczkę się tam coś przesunęło. Chodzi o to, żeby te dwa listki były idealnie na środku, bo wiadomo, będzie wtedy ładny spaw. Jeśli potrzebna jest jakaś korekta właśnie prawa, lewa strona, to dokonujemy tej korekty właśnie tutaj. Go in, go out. Tak? Tutaj przesuwamy tą rolkę na tym wałku. Wtedy zmieniamy ustawienie tej śruby, która jest tam widoczna, gwintowanej. No i przesuwa się nam całość, cała rolka przesuwa się prawo, lewo, tak? No, to jeśli o to chodzi. Teraz jest jeszcze jedna rzecz. Przy cienkich foliach tutaj te naprężenia są zbyt mocne czasami. Następuje maceracja tutaj folii. Wówczas potrzebujemy zluzować to naprężenie. Pierwsze zluzowanie to jest w ogóle puszczenie tej rolki, nie? Ale jest też druga regulacja, gdzie możemy się pokusić o... Ja się tu akurat pokusiłem o korektę. Tylko moment, mam tutaj zamknięte. Chwila, moment. Tu i tu. Dobra. Kluczyk na bok. Dobra, i teraz tak. To jest ta nasza rolka z tamtej strony, ta rolka, która trzyma folię. Tutaj mamy taki hamulec prosty zrobiony przez Chińczyka. Ten hamulec jest oryginalnie, jest dosyć mocno naciągnięty i ta śruba jest wykorzystywana właśnie, że tutaj ją zapinamy na tym. Ja ze względów permanentnie chciałem tutaj sobie, że tak powiem, poluzować, jednocześnie nie rezygnując całkowicie, żeby ten wałek mi tam luźno nie latał. Zluzowałem sobie na tyle, na ile było mi potrzeba, za pomocą oczywiście bardzo profesjonalnego rozwiązania trytytki, ale skuteczne. Także uzyskałem efekt taki, że po prostu ta rolka mi tam nie lata, a jednocześnie nie stawia dodatkowego oporu, który byłby mi zbędny. To jeśli chodzi o to. No.
To pokrótce tyle. Jeśli chodzi o wewnętrzną część tutaj samego flowa w środku, to tutaj historycznie chyba tak samo go pamiętam. Styczniki, które czasami od wielkiego dzwonu potrafią się spitolić, to są te dwa. I to są styczniki bez, że tak powiem, to są elektroniczne. Także tutaj nic się nie wypala, tu się może jedynie coś spitolić. No co? Mamy tu jakiś tam wyświetlacz. No proszę, nawet Panasonic. Jakiś MK300. No, kilka jakichś tam instrukcji, no nieważne. W każdym razie, no tak maszyna wygląda od środka. Jakiś prosty tutaj widzę zasilacz. No i tyle. Nic nadzwyczajnego. Dobra. No i cóż. Jeśli chodzi o napięcie łańcucha tego transportowego, bo to są te łopatki zbierające. Jeśli potrzebujemy coś naciągnąć ten łańcuch, który może zbyt, zbyt bardzo wisieć, tutaj mamy dwa pokrętła. Jednocześnie kręcimy obydwoma i łańcuch jest albo cały cofany, naciąga się cały mechanizm transportowy. Jeśli chodzi o prawidłowe przeprowadzenie folii, to tutaj mamy też taki rysunek poglądowy, jak to powinno wyglądać. No i tyle. No, teraz możemy sobie na sam koniec uruchomić maszynę. Sekunda. Jeszcze coś tu. Dobra. Mamy jakąś ostrość. Teraz tak. Co do uruchamienia, tutaj mieliśmy poustawiane. Spróbujmy, zobaczymy, czy coś tu się nam pozmieniało, czy potrzebujemy jakiś korekt. Start. Może tak z daleka bardziej. To moje mocowanie tutaj to nie jest najszczęśliwsze, bo tu widać je. A może tak będzie lepiej. O. Coś tym gości. Dobra, start. A nie, jeszcze sobie coś tu trzeba by było parę sztuk. No dobra, gościmy. Zobaczymy. Start. No właśnie, jedna nam wyprysła.
Ok. No. Tak wyglądają woreczki zamknięte. Tutaj była akurat końcówka. Wcześniej robiłem tutaj taką próbę, serię. Dosyć dobrze to wyszło na poprzedniej serii. Dosyć ładnie te spawy wychodzą, no dużo lepiej niż na tych saszetkarkach FZL 100. Jest to, widać, że to jest bardziej dopracowane, te spawy to no jest, że tak powiem, dobrze zrobione. No nie ma co tutaj, jakościowo jest dużo lepiej. Oczywiście też są zrywki, tak jak widać, że mamy możliwość rozerwania takiej torebki, bo są te ząbki, więc to ułatwia zerwanie i otwarcie sobie saszetki. No, tak to wygląda, że otwarta saszetka. Cóż, no maszyna jest w miarę szybka, można ją przyspieszyć. Nie wiem, nie próbowałem za wiele tam przyspieszać, ale można zawsze spróbować. To nam może wyłączę oświetlenie, to może będzie się lepiej wyostrzać. O. No właśnie, jeśli chodzi o wyświetlacze, to chyba lepiej. Chociaż nie bardzo mi to. Dobra. No i możemy na przykład nie 50, tylko na przykład weźmy sobie 100. Zobaczymy, czy taką prędkość maszyna przyjmie i czy faktycznie te szczęki będą się kręcić dużo szybciej. Start. No i zapierdzielę. Jak widać. W takim tempie saszetki